Może tak być. To są dwie zakochane rybki i to nie jest mój pomysł, to jest pomysł e, z wierszy księdza Jana Twardowskiego, który jest patronem naszej szkoły i który właśnie zachował takie dziecięce widzenia, widzenie świata. I właśnie wy, jako e, takie maluchy jeszcze, oprócz, tak, Kingi, tak, już nie, e, macie w sobie dużo takich słów. I powiem wam, że dlaczego o tym mówię? Bo chcę powiedzieć, że słowo jest taką wielką tajemnicą i e, my ludzie chcemy nazywać rzeczywistość e, tymi słowami w sposób oryginalny, żeby oddawała, żeby oddawały nasze, nasze wnętrze. Mówię o tym wszystkim, bo chcę wam powiedzieć, jak to mój syn podsunął mi pomysł na napisanie yy, wierszyka pod tytułem Prezent Mikołaja. Yy, ja będę tłumaczył historię, jak dochodziło do tego wierszyka, natomiast pani Dorotka znajdzie sobie w plikach taki yy, prezent Mikołaja, tutaj w tych okienkach. Yy, no zobaczymy teraz, może się uda jak jedno okienko. Prezent Mikołaja, słuchajcie, to jest taka historia. Gdzie, powiedzcie mi, gdzie wy tutaj w Przemyślu jedziecie na wakacje, żeby trochę odpocząć? Z rodzicami gdzieś tam jedziecie gdzieś?
Do lody. Do sklepu.
Na lody do sklepu, a gdzieś dalej nad wodę, proszę?
Na Solinę. Do Holandii.
Do Holandii, o to długie wakacje, a bliżej?
Boże.
Do, dobrze, dobrze, to będzie to, dobrze. Gdzie jeszcze?
Na, na Solinę.
Nad Solinę, dobrze, słuchajcie. Nad Białą. A wiecie, gdzie jest Radawa?
Na
Ktoś wie, gdzie jest Radawa? Nikt nie wie. No nieważne, chcę wam tylko wytłumaczyć, że po prostu ja z moim synem, jak jadę na wakacje i chcę właśnie wam opowiedzieć, jak to dzieci mają piękne słowa w swoich głowach, przygotowuję, przygotowuję, co przygotowuję na wakacje? Jak myślicie?
samochód.
Jasne, przygotowuję samochód, podchodzę do samochodu, otwieram klapę i mówię: synu, bierz co bierz.
Rower.
Tak jest, bierz rower. Wkładamy go.
Wsadził do bagażnika.
Zamykamy. Siadam za kierownicę i jadę. Ale co się dzieje? Jakie są nasze drogi?
Podziurawiane dziury są.
Podziurawione. Jadę z synem, jadę z synem samochodem, a syn mówi: tato, a, a czemu ty je, po co ty wziąłeś świętego Mikołaja? Ja mówię: Tomek, jaki święty Mikołaj? Co ty mówisz? Co ty mówisz? Bo rower w bagażniku co robi w tym momencie?
Skacze. Hopsa.
No hopsał, ładne słowo, czyli podskakiwał, prawda? Tam hopsał sobie, bardzo fajnie, hopsał sobie ten rower, a jak rower hopsa i ma dzwonek, to co się dzieje?
Dzwoni.
Dzyń, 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 dzyń. Duży tato, prawda, już zapomniał, jak to jest dzieckiem, mówi: tato, a syn mówi, przecież z nami jedzie święty Mikołaj. I mówi, w lecie? A no właśnie, i błysk. I właśnie w ten sposób syn podsunął mi pomysł na, no właśnie, na ten wiersz, który y, usłyszycie.
Mikołaja. Dzyń, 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 dzyń. To chyba Mikołaj sunie z saniami z prezentami. Dzyń, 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 dzyń. Chyba renifery tak dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Nie wierzę. Mikołaj w zimie na rowerze zamiast płozami lekko brnie przez śnieg kołami i brzęczy wesoło dzwoneczkiem przy kierownicy. Dzyń, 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 dzyń. Ale gdzie wielki wóz z upominkami? Rower! To przecież mój wymarzony prezent na lato, o którym wczoraj wspominał tato.
Wielkiego worka z prezentami na plecach.
Bo, bo to
Ale stop, stop, nie słyszę, nie słyszę, ręka do góry, chłopcy z ostatniej ławki.
Bo jechał na rowerze.
Ławki. Jasne, bo przyjechał na rowerze, a rower był prezentem.
Prezentem.
Oczywiście. Zwróćcie uwagę, ten wiersz brzmi dzyń, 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 czyli słowo lubi zapisywać dźwięki. Jest dużo takich dźwięków wokół nas, prawda, które, e, które w jakiś sposób e, e, brzmią.
To się nazywa dźwiękonaśladownictwo.
Tak, tak, tak można powiedzieć, dobrze. Oczywiście. To naśladowanie dźwięków przez słowa. Znacie takie jeszcze inne słowa? Kto ma pomysł? Jakieś słowo, które oddaje dźwięki ze świata przyrody.
Woda e, na, e, glu, glu, jak ktoś tonie, prawda?
Aha, jak ktoś tonie, to gl, gl czy ból, ból?
Ból, ból, no.
No chyba ból, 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 ból. To, ale widzisz, to nie, to nie to jak ktoś tonie. To właściwie to jest dźwięk bulgotania wody. Ale czy tam ktoś tonie, czy płynie rybka, no to już nie wiemy. Najważniejsze, że jest to bulgotanie, tak? Proszę. Stuk, puk, stuk, puk. Co to by było? Powiedz mi.
E,
Ale chwilę, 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 proszę.
Młotek.
Młotek. Stuk, stuk, puk. Dobrze. Tak, może być ten dźwięk yy, młotka. Ktoś jeszcze ma pomysł? O, tu jeszcze kolega nie odpowiada. Aha. Puk, puk, prawda? Jest dużo, moi drodzy. I właśnie, powolutku chcę wam zapowiedzieć o tym, że słowo nie tylko, prawda, jest recytowane, ale słowo również może mieć dźwięk. I tu już zauważamy, prawda, że słowo tęskni za dźwiękiem. Dlatego posłuchajcie za chwileczkę utworu jako wiersza, porozmawiamy z nim, to jest o pewnym Janie. Natomiast za chwileczkę wysłuchamy tego utworu jako piosenki i zastanowimy się, dlaczego słowo może zostać zaśpiewane. Jaka tajemnica tkwi w słowie, że może zostać zaśpiewane.
Kim jest Jan? Kto to taki? Wciąż wzywają go chłopaki. Janie, Janie! Kiedy szyba z ramy leci, kiedy rozrzucone śmieci, wciąż wołanie Jan, Janie, Janie. Gdy przebita dętka w kole, gdy róg ułamany w stole, wciąż jąkanie Jan, nie, Jan, nie. Winny zawsze jest ten Jan.
Kim jest Jan? Ktoś go zna? To jest strach, co chłopców pcha, by nie przyznać się do winy. Przyznać się to męska rzecz. Krzyknij chłopcze, Janie, precz!
Moi drodzy, no właśnie, powiedzcie mi, co należy zrobić, jeżeli popełnimy błąd? Proszę.
Ja?
Tak.
Przyznać się.
No jasne, przyznać się. Czasami jak miałem spotkania przed komunią, to wszyscy mówili rachunek sumienia, bicie się w piersi, serce i tak dalej. Oczywiście, największą odwagą, i to nas, nas też tyczy się dorosłych, trzeba się przyznać do błędu. Nie zawsze to jest takie proste. Moi drodzy, a teraz jeszcze raz posłuchamy tego yy, wierszyka jako, jako piosenki i zastanówcie się, dlaczego wiersz można zaśpiewać.
Kim jest Jan, kto to taki, wciąż wzywają go chłopaki, znów wołanie Janie, Janie. Kiedy szyba z bramy leci, kiedy rozrzucone śmieci, znów wołanie Janie, Janie. Gdy przewita ten kapkolej, gdy lub ułamany stole, już jąkanie, Janie, Janie. Kim jest Jan, kto go zna, to jest strach, co chłopców pcha, by nie przyznać się do winy, winny zawsze jest ten Jan. Przyznać się to męska rzecz, krzyknij chłopcze, Janie precz. Przyznać się to męska rzecz, krzyknij chłopcze, Janie precz. Kim jest Jan, kto to taki, wciąż wzywają.